Powiedzieć Państwu, że wynikiem działania prezydium Sejmu było opuszczenie sali przez Prawo i Sprawiedliwość, i dlatego że Tusk przemawiał. To jest po pierwsze wielkie kłamstwo, takie powiedziałbym, założycielskie wczorajszego dnia bowiem zlikwidowano debatę, małą debatę, czyli 15 minut klub, tam 5 minut koło, nie dopuszczono do tej debaty i wprowadzono, proszę Państwa, małde... same pytania, ale dzięki hołowni one miały 60 sekund, bo Platforma Obywatelska sugerowała, żeby to było 30 sekund na pytanie. Na... I, I powiem tak, że jeżeli chodzi o dalsze działania, no to proszę Państwa, o 17.30 było zaprzysiężenie prezydenta, czyli nie zaprzysiężenie prezydenta, tylko otrzymanie zaświadczenia o wyborze przez Państwową Komisję Wyborczą w Pałacu w Zamku Królewskim. To wyobraźcie sobie Państwo, że te pytania były tak preparowane, bo zapewne też się dziwicie, a już szczególnie na pewno Marianie, ty. Że Platforma Obywatelska zapytuje premiera o rzeczy, które powinna z natury rzeczy wiedzieć. Czyli e, e, inaczej mówiąc, do premiera pytania powinny być kierowane raczej z opozycji, a nie z kół rządzących. Bo e, dlaczego koło rządzące pyta się o sprawy oczywiste? E, e, te, nie, nie rozumiem. To jest tracenie czasu po prostu zwyczajnie. Oni powinni działać, a nie pytać. E, I w sytuacji takiej, kiedy wszyscy. Praktycznie posłowie Platformy Obywatelskiej zadawali pytania, i tych pytań było kilkaset. To proszę Państwa, po to, że o 17.30 nie można było pojechać na wręczenie, proszę Państwa, dyplomu, czy też decyzji w Państwowej Komisji Wyborczej prezydentowi. To było wszystko złośliwie robione. O 16.30 miał przemawiać Tusk, oczywiście ja mówię, no to już pozamiatamy, a głosowanie po jego przemówieniu, dacie wiarę, a potem mówią, a potem powiedzą, że część pozów była za, bo nie zagłosowała. To takie świństewka, to ja wam tłumaczę na czym polega Parlamentarna polityka po prostu, no, to jest gra pewnego rodzaju symboli, które potem przez całe życie się toczą. Tak? Nikt nie będzie pamiętał na przykład mojej roli w tych prezydentach, w tych kampanii prezydenckiej, tylko będzie pamiętał 077. I potem już będzie to przypisane do końca życia, ale już jakby kontekst tego już nie będzie pamiętany. Więc myślę, myślę proszę Państwa, że myślę sobie, że Udało się to wszystko połączyć w jedność, w całość. Byłem na konwencie, na konwencie seniorów byłem przed całym tym ekspoze Tuska i Hołownia tutaj sprawę jasno postawił, 60 sekund pytanie, nie ma dyskusji. Wiemy, że będzie dużo, trzeba pilnować tylko. Hmm, dlatego ja swojego przemówienia, bo ja miałem przygotowane przemówienie, bardzo poważnie się do tego przemówienia przygotowywałem, dlatego że to, co wczoraj miało miejsce, to będzie historyczny moment. I to przemówienie bardzo poważnie potraktowałem, żeby czegoś nie ominąć. Ja zazwyczaj z głowy mówię. Natomiast tutaj, żeby nie pominąć jakiegoś aspektu, przygotowałem sobie przemówienie i za maszystym ruchem wykreśliłem dwie trzecie. Bo dano mi 60 sekund i jak widzieliście, ledwo się zmieściłem w 60 sekundach. A trzeba było powiedzieć dużo, i wydaje mi się, że w te 60 sekund udało mi się zmieścić. No też dużo, jeżeli ktoś chce, to nim posłucha na moim facebooku, to jest, więc czy tam na YouTubie, to możecie sobie to odsłuchać. Skondensowane rządy Donalda Tuska. Co do to, co to, tego, co się działo, no cóż, co ja, ja wiesz co, ja nie będę. Nie będę oceniał teraz PSL-u, dlatego że tam zdaje się, że doszło do jakiegoś porozumienia. Porozumienia takiego pod stołem, że Tusk zrezygnuje, ale sam, a w jego miejsce wejdzie Kosiniak i na to poszli Ludowcy. Nie wiem, czy sobie deadline wy... wy... Może to będzie na jesieni, kto wie. Bo będzie rekonstrukcja rządów, ma być w lipcu, wtedy kiedy wszyscy będziemy na wakacjach. W sierpniu i wrześniu być może dojdzie do dymisji Donalda Tuska. Nawet Marek Sawicki zamilkł w tej sprawie. E, e, w... Będę z nimi gadał. Jak się dowiem, to wam powiem. <laughs> Jak się dowiem, to wam powiem. Natomiast no, prawda jest taka, że, że Donald Tusk dostał absolutorium i będzie dalej Donaldem Tuskiem. Poprzez to się nic nie zmieni. Rząd będzie dalej tracił czas Rzeczypospolitej, będziemy przegrywać kolejne fronty. Dzisiaj ostatnio taki jest taki bardzo pracowity poseł Konfederacji, Krzysztof Płaczek, który jest szefem klubu i on jest takim bardzo krzepiącym, że tak powiem, posłem. I w ramach interpelacji poselskich grzebał, grzebał, aż się dogrzebał. Okazuje się, że Polska spłaca, proszę państwa, setkami milionów złotych odsetki za Ukrainę i kredyty, które Ukraina bierze. Zobaczcie, ja to sobie opublikowałem na mojej stronie dzisiaj Grzegorz Płaczka i będą takie smaczki wychodzić, tak jak wyszedł taki smaczek. I muszę to Państwu powiedzieć, że oczywiście ta prasa liberalna podchwyciła do natychmiast, natomiast Opublikowałem pismo Urzędu Miasta Tołecznego Warszawy do jednego z komisariatów w Warszawie, żeby za, za, że ponieważ przestępczość ukraińska w Warszawie no, dynamicznie rośnie, to żeby tłumaczy zatrudniali spośród Ukraińców, a nie Polaków. I to mnie trochę rozsierdziło i i opublikowałem ten dokument. No i potem, uwaga, po tym, jak na Twitterze ja specjalnie adresowałem to pod Policję Polską, bo w ciągu 15 minut odpowiedzieli w tej sprawie i Urząd Miasta, i Policja, że to jest fake. Niczego takiego nie było. Naprawdę nie było? Ja to skasowałem, skoro oni oficjalnie mówią. Natomiast pytanie zostało. Naprawdę? Ja będę drążył ten temat, bo oni prawdopodobnie wysłali to do wszystkich komisariatów warszawskich. A więc znajdzie się komisariat pełen policjantów propolskich i on potwierdzi ten dokument. A jeżeli ten dokument będzie potwierdzeniem, to znaczy, że Urząd Miasta, rozporządza Polską Policją Warszawską. I to jest niedopuszczalne. Pałac Mostowski wobec tego, zwasalizował się albo sfraternizował się z Urzędem Miasta. I, i do tego będziemy, ja myślę, że ja to będę wyjaśniał dalej, bo wydaje się, że ten dokument wygląda na prawdziwy. Ja powracam do tego pomysłu dwukadencyjności posłów. To by załatwiło trochę, dlatego że oni już dzisiaj krzyczą. Panie, ja sam na wasze uszy słyszałem i e, e, to z PSL-u któryś krzyczał. Panie, e, panie, panie premierze Tusk, niech pan zlikwiduje tą dwukadencyjność, to zapija demokrację i tak dalej, nie? E, otóż wiesz dlaczego dron tej apy? Wytłumaczył mi to jeden z samorządowców bardzo mądrze. Dlatego, że samorządowcy lokalnie są bardzo mocni. I teraz jest tak, że taki poseł, który w szranki stanie z takim samorządowcem do Sejmu, bo oni w większości pójdą do Sejmu, co uważam za zaletę, dlatego że ci ludzie na dole najlepiej wiedzą, czego im trzeba. Samorządowcy najlepiej wiedzą, co im przeszkadza, co im trzeba, i oni przychodzą do Sejmu. Nie tłumaczą żadnemu baranowi, tylko idą do Sejmu zmieniać prawo tak żeby ludziom na dole żyło się lepiej. I to jest generalna zasada. Ja spotkałem w Sejmie jednego z 20-50 to jest z Ustrzyk Dolnych były burmistrz który został posłem bardzo mądry chłop zresztą i on przyprowadził swoich kolegów z powiatów z gmin i tak dalej i tak dalej no i oni mówią witamy panie pośle chcieliśmy się z panem przywitać. Jesteśmy przyszłymi posłami. nie? Bo dwukadencyjność spowoduje, że my pójdziemy do Sejmu. No a, sej, a posłowie będą chyba startować do tych gmin i w ogóle. I ta relacja mi się bardzo podoba. Podoba mi się Marian. I w tej sytuacji, a tutaj wiesz, no, PSL-owiec wykrzyczał. Nie, zero tej kadencyjności, bo on nic innego chłop nie potrafi. Z niego PSL-owiec z jak wiesz. Tak. No więc yy, on już od mi dawno odleciał i teraz myślę sobie że taka dwukadencyjność yy, powinna mieć miejsce dlatego że proszę państwa ja widzę po drugiej trzeciej kadencji nawet moich kolegów niektórych że oni to jak myślą że w Sejmie nie będą czwartą kadencję to i oni już drgawki dostają. Oni są gotowi wszystko na wszystko żeby tylko do Sejmu wejść. Więc sądzę, że niektórzy są merytoryczni, niektórzy są durniami. I ci durni naj, najbardziej się boją. Więc to się zgadza? I żeby to doszło do tego, to musimy konstytucję trochę zmienić. To jest po pierwsze, w tej dwukadencyjności również. I w konstytucji powinno być to wpisane, ale przede wszystkim w konstytucji powinno być odebranie władzy wykonawczej inicjatywy ustawodawczej. To znaczy, żeby ministerstwa nie pisały ustaw. Ja wczoraj, Marian, miałem taką wątpliwą przyjemność, bo tylko prawdziwa praca posła. Ja wracam do prawdziwej pracy poselskiej, to znaczy siedzenia, święczenia nad ustawami. I cieszę się bardzo, bo w ustawie, bardzo groźnej dla nas wszystkich ustawie, wykryłem dwa błędy i merytorycznie to uzasadniłem, że zostało to uznane przez dwie komisje połączone, ale powiem ci, że Cholera, nie chcieli uznać mojej racji trzeciej, ponieważ oni dla wojska budują taką ustawę, że wojsko jak uzna jakiś teren, jakiś obiekt za strategiczny, to wojsko w ciągu 30 dni pozbawi cię własności, wypłaci ci odszkodowanie, przejmie ten teren i nie masz nic do powiedzenia. No i teraz, wiesz, ja mówię, dobrze, może to jest potrzebne. Ja to uważam, że to powinno być, taka ustawa powinna być na 5 lat, żeby ona nie była, wiesz, że się wszyscy przyzwyczaili i minister obrony narodowej jest panem świata. Mhm. No i teraz sytuacja jest taka, że, że oni nie chcą zdefiniować, co to znaczy strategiczna. Co można określić jako działanie na rzecz inwestycji strategicznej? Proszę mi wyjaśnić i zdefiniować inwestycję strategiczną. Żeby nie było tak, jak kiedyś w, w Podkarpackim, że w WKU wtedy jeszcze było, że WKU ogłosiło, e, ogłosiło stan e, potrzeby i ćwiczenia i zabrało, słuchaj, landrowera chłopu. Landrowera po prostu zabrał, bo chciał się pojeździć. I bezczelnie tym landrowerem gościa jeździł. Bo go zmobilizował, rozumiesz? Tak. No to chodzi o to, i widzę wyraźnie, że tam ma wsparcie u niektórych posłów, natomiast na ten temat będę jeszcze rozmawiał z przewodniczącymi tych komisji, bo brak definicji tego to jest po prostu hula i dusza, piekła nie ma. Oni zakładają, że taki, wiesz, i ja ciągle z tym walczę w, w, w Sejmie, zakładają, że każdy, kto pisze taką ustawę, to on będzie ministrem do końca życia jeden dzień, i on mówi, że ja tego nie zrobię. Człowieku po topie będzie 50, a chodzi o to, że ten dziewiąty to zrobi. No. Otóż to. Nie znasz tego gościa. On się jeszcze nie urodził, ale on to zrobi. A ty, w odpowiedzialności swojej, powinieneś to uniemożliwić. No. Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.